Witam wszystkich serdecznie, to jest moje pierwsze Q&A na altance, jest lato i dostałem bardzo dużo pytań na grupie. Jedna pani napisała ich aż 10. W związku z czym postanowiłem nagrać odpowiedź w filmie, ponieważ będzie dużo pisania. Dodatkowo przetestuję mikrofon z kotem. Na dworze go jeszcze nie testowałem. Sprawdzę dwie rzeczy, czy będzie słychać szum z ulicy i czy czasem nie będzie on za bardzo przeszkadzał. A druga sprawa, właśnie sąsiedzi puścili muzyczkę, więc w tym momencie wyłączam kamerę i sprawdzam, czy nie słychać tej muzyki, bo inaczej będę miał problem. Przetestowałem mikrofon, ja zagłuszam samochody, a nie samochody zagłuszają mnie. Więc jedziemy z pytaniami. Pytanie pierwsze brzmi: mąka migdałowa, jaka grupa? 52 tłuszcze, węglowodany 7,2, białka 23 razy więcej białek, więc jest to grupa białkowa. Drugie dotyczy konopi i tu mamy 10 razy więcej białek niż węglowodanów, więc to też jest ewidentnie grupa białkowa. Czyli obydwie mąki z pytania pierwszego to grupa białkowa. Mam wykaz mąka konopna, która ma ponad 40 gram węglowodanów, więc będzie węglowodanowa, więc tak naprawdę czy mąka z konopi i mąka konopna to jest to samo. Trzeba to sprawdzać zawsze, jak się kupuje, co jest w rozpisce, czego będzie tutaj w tym momencie więcej. Pytanie drugie dotyczące pseudojogurtu. No i tutaj jest kwestia tego typu, że teoretycznie nie ma przeciwwskazań, żeby połączyć z owocami. Natomiast jedynym przeciwwskazaniem jest kwestia tego, że owoce nie powinno się w ogóle z niczym łączyć. Jeżeli mówimy, idziemy w kierunku takim jak filozofii monodiety, czyli minimum składników w jednym posiłku, ja bym nie łączył. Natomiast nie widzę z punktu widzenia diety rozdzielnej przeciwwskazań, żeby coś, co jest neutralne, nie zjeść razem z owocami. Tyle, że same owoce bardzo szybko trawią się, mniej więcej jest to do pół godziny i już nie ma ich w naszym żołądku. I spełniają one również cały szereg pewnych funkcji, w związku z czym możemy zakłócić te funkcje, jeżeli dodamy do tego to mleko kokosowe, mleko migdałowe, połączymy z tłuszczem, chociaż tłuszcz w przypadku węglowodanów, ale to węglowodanów skrobiowych powoduje obniżenie indeksu glikemicznego. Natomiast owoce generalnie nie mają bardzo wysokiego indeksu. Nawet banany są uznawane za niższy indeks, chociaż banany są skrobiowe. Także tutaj bym nie dodawał do tego, nie łączył innych owoców razem z bananami.
Więc jeżeli może pani przeeksperymentować, jeżeli będzie się dobrze czuć, to ok, ale ostrzegam, że za 10 lat może już nie być to takie dobre, ponieważ za 10 lat organizm będzie właśnie na przykład wymagał już bardziej, bardziej rygorystycznej diety, aniżeli jest teraz, bo prawda jest taka, że czym jesteśmy starsi, tym musimy jeść, odżywiać się lepiej. A najczęściej w naszym społeczeństwie jest tak, że odżywiamy się coraz gorzej. Najlepiej odżywia się dzieci, potem matki karmiące, a potem to już się macha ręką. A właśnie to jest błąd. Ja jestem przykładem, że odżywiam się coraz lepiej, coraz bardziej rygorystyczne podejście mam do odżywiania i coraz lepiej się czuję i mogę nawet po 44 roku życia mogłem zacząć uprawiać sporty, czego nie mogłem robić przez poprzednie 20 lat. Pytanie trzecie. Mleko owsiane czy to węgle? Bo migdałowe i kokos to tłuszcze. Nie robimy podziału na tłuszcze, tylko węglowodanowe i białkowe, na tym polega dieta rozdzielna. I w grupie neutralnej są migdałowe i kokosowe mleka zapisane. Mamy to na naszym blogu, proszę sprawdzić, ja tutaj zaraz zrobię wstawkę. To dzielimy je na węglowe, neutralne albo białkowe. I wszystkie produkty dzielimy na te trzy grupy. Tłuszcze są w grupie neutralnej, nie należą one ani do białek, ani do węglowodanów. Płatki owsiane są mocno węglowodanowe, bo mają aż nawet 66-67% węglowodanów. Natomiast chłoną one tyle wody, że bez względu czy kupimy w sklepie, czy zrobimy w domu, te węglowodany będą tak rozcieńczone, że będzie to produkt neutralny. Producenci, jeżeli kupujemy gotowe mleko owsiane, deklarują, że ma ono 7, może 9% w tych granicach węglowodanów. Czyli jest to znikoma ilość, czyli możemy uznać mleko owsiane za neutralne. Jeżeli będziemy robili w domu, to trzeba byłoby naprawdę policzyć proporcje, czy nie wylądujemy już na kilkunastu procentach. I jeszcze jaką metodą zrobimy, czy po prostu będziemy to odsączać, czy odciskać, czy po prostu zmielimy płatki owsiane i zostawimy w ten sposób. Także myśmy jeszcze nie robili tego, nie sprawdziliśmy proporcji. Używamy mleko ryżowe, które jest węglowodanowe, bo sam ryż ma 80% węglowodanów, czyli jest jeszcze bardziej węglowodanowy niż płatki owsiane, więc albo kupujemy i widzimy, co jest na pudełku, i jeżeli mieści się w granicach tych 5, 6, 7, 9%, to Jest to produkt neutralny. Czy jeśli posiłek składa się z węgli neutral i tłuszcze, to będzie to posiłek węglowodanowy? No, trochę nie rozumiem, co to jest węgli neutral. Że nie ma neutralnych węgli. Czy jeśli tłuszcz będzie przewagą, to będzie to posiłek tłuszczowy? No właśnie, nie wiem skąd, z jakiej filozofii jest to wzięte, ale u nas jest posiłek neutralny, to jest posiłek neutralny. To są najczęściej warzywa i tłuszcze, można zrobić coś takiego. Nie ma posiłków tłuszczowych, my nie dzielimy tego na taką grupę. Podejrzewam, że może być to związane z grupą keto, z diety keto wzięte. Ja się z tym nie spotkałem, ponieważ nie stosuję diety keto, dlatego że dieta rozdzielna to jest połowa diety rozdzielnej, to jest dieta keto, czyli wszystkie posiłki białkowo-neutralne są również dla ludzi z diety keto, a odrzucają na przykład posiłki neutralno-węglowodanowe. Tak, dalej idąc mamy albo posiłek węglowodanowy, albo posiłek neutralny, albo posiłek białkowy. Nie ma posiłków tłuszczowych, nazwijmy to w ten sposób. Ja podejrzewam, że w diecie keto jest kwestia na spożycie odpowiednich posiłków tłuszczowych i to już jest dobre posunięcie, ponieważ łączenie na przykład, jak słyszałem, kostki masła z rybą w jednym posiłku, to nie leży mi to kompletnie, ale jeżeli wiem, że ktoś stosuje sałatki, do niej duże oliwy, albo pije kawę i do kawy dodaje masło, albo olej kokosowy, to rozumiem, że to jest ok. Pytanie piąte dotyczące stewii, erytrolu i ksylitolu. I w końcu udało mi się to rozgryźć. Producenci się zdeklarowali, jaki skład jest tych substancji. I w 99 do 100% są to węglowodany. Zanim to znalazłem, udało mi się już odkryć wcześniej, że stewia ma glikozydy, a glikozydy są to związki, które łączą monosacharydy z innymi związkami organicznymi i w związku z czym są to tak naprawdę cukry. Już są one umieszczone na naszym blogu w grupie węglowodanów. I to, co jest ciekawe w tym wszystkim, to ksylitol, który jest alkoholem, ale też to 100% węglowodan, jakaś taka kombinacja, ma IG8, czyli bardzo niski indeks glikemiczny, dlatego jest polecany dla ludzi chorych na cukrzycę. Ok, jedziemy z następnym pytaniem. Gdzie umieścić samo żółtko jajka? Na talerzu? Okej, dobra, to był żart. Żółtko jajka ku ogólnemu zdziwieniu, pomimo że ma dużo tłuszczy, ma więcej białek aniżeli jest w białku jajka. Jest więc białkowe. Kontynuując temat jajka, jajko zawiera około 12,5-13 gram białka na 100 gramów, natomiast samo żółtko zawiera około 16 gram, czyli znacznie więcej niż średnia całego jajka. Dodam jeszcze, że żółtko to jest mniej więcej 1/3 Zawartości jajka, a białko to jest 2/3. Więc jakaś średnia tu musi wyjść, czyli białko ma niżej niż 12 gram, żeby te 13 uzyskać na 100 gram. Także żółtko jest bardziej białkowe, nasycone białkami, ma owszem prawie 2 razy więcej tłuszczy. No ale cóż, tak zostało stworzone i nic z tym tematem nie zrobimy. Wiem, że kiedyś zalecano albo jeść białka, albo nie jeść białka z żółtkiem i tak dalej. Dzisiaj chyba wszystko wróciło do normy, czyli mamy jeść całe jajka i się tym nie przejmujmy. Ja osobiście w życiu nigdy nie miałem problemu z jedną rzeczą, czyli z cholesterolem. A jadłem jajek naprawdę bardzo dużo. O czym mówiła Agnieszka w jednym z filmów, ale może to dopiero będzie ten film? Nie wiem, zobaczymy. Robi się już ciemno, więc muszę wybrać się do domu. Natomiast odpowiem jeszcze na siódme pytanie dotyczące aquafaba, woda z ciecierzycy to węgle. Nie, to jest środek neutralny, bo skład węgli, tłuszczy i białek jest bliski zero. Praktycznie niewykrywalny, ma coś tam po przecinkach, ale uznaje się, że to jest po prostu zero, dlatego jest to środek neutralny i tak można go stosować. Musiałem uciec z dworu i przemieścić się do domu, bo już się robiło ciemno i guzik byście mnie widzieli, a wyszukiwanie informacji dla Was po stronach polskich i amerykańskich niestety zajmuje trochę czasu. Także dobrnęliśmy do pytania ósmego. Tak, aquafaba to mi zajęło trochę poszukiwań również po stronach amerykańskich. O co chodzi, bo w Polsce się w jednym miejscu pokazało mi, że to jest majonez wegański. No, okej. Przynajmniej dorzuciliśmy majonez wegański, taka ciekawostka, też jest neutralny i już jest w naszym podziale i w naszym spisie. Zaraz obok aquafaby. Pytanie numer 8. Czy zestawienie chia, mleko kokosowe, cytryna, masło orzechowe, owoce po obróbce termicznej jest ok? Odpowiedź brzmi: nie jest ok, bo jeżeli nawet zestawimy chia z owocami po obróbce termicznej, to ujdzie w tłoku, ponieważ tak naprawdę nasiona chia z punktu widzenia diety rozdzielnej są węglowodanowe, bo mają dwa razy więcej ponad dwa razy więcej węglowodanów aniżeli białek. Natomiast masło orzechowe w tym wszystkim zakłóca temat, dlatego że masło orzechowe jest białkowe i ma od 19 do 36 gram białka, z tendencją, że najwięcej jest 25-26 gram białka na 100, co oznacza, że jest tak bardzo mocno białkowe jak wołowina, która jest jednym z najbardziej białkowych mięs. Także nie możemy tego połączyć w tym zestawieniu.
Pytanie numer 9. Napój kokosowy to nie mleko, które na liście jest tłuszczem. Ma 2,7 węgli, 0,9 tłuszczy, 0,1 białka, więc zaliczyć do węgli. Po pierwsze, które na jakiej liście jest tłuszczem, bo nie mamy listy tłuszczy. Ze względu na to, że ma 2,7 grama węgli i niecały 1 gram tłuszczy i w ogóle jakiejś szczątkowej ilości białka, to wychodzi, że to jest neutralne. Także napój kokosowy można zaliczyć sobie do neutralnych i tak zapiszemy to. Pytanie dziesiąte. Wegański zamiennik jajka. Skład: tapioka, skrobia z manioku, mąka ziemniaczana, łuska babki jajowatej, inulina, błonnik cykorii, substancja zagęszczająca guma guar, czarna sól himalajska, kalanamak, barwnik naturalny, keroteny rośliny, węgle 54, białka 3, tłuszcze 1,5. Czy można użyć do wypieków? Czy to jest połączenie ok? To pytanie powinno być do Agnieszki, nie do mnie. Jest to środek typowo węglowodanowy, więc do wszystkich wypieków węglowodanowych może być. Natomiast zaraz zapytamy się Agnieszki, co na ten temat sądzi i to miejsce na chwilę zajmie Agnieszka. Zapraszam. Ok, ja odpowiedziałem, że można. A Agnieszka ma parę wątpliwości co do tego, czy można i się z wami podzieli tym tematem, więc oddaję głos.
To znaczy tak, jak ktoś chce, to może to stosować, bo jest to typowo produkt węglowodanowy do wypieków węglowodanowych. Tylko zastanawia mnie, po co to dodawać, kiedy na przykład czy naleśniki, czy pancake'i, czy wiele ciast w ogóle nie potrzebuje dodawania jajek, więc taki zastęp, taki zamiennik jajka jest, uważam, zbędny. Tym bardziej, że niby nie ma tu zbyt dużo chemicznych dodatków, ale guma guar, która w większości rzeczy jest dodawana, uważam za nie jest czymś dobrym. Mam tylko jedno właśnie pytanie. Czy osoba, która stosuje ten zamiennik, chce upiec biszkopt, bo do biszkoptu tylko i wyłącznie właśnie są potrzebne jajka, ale właśnie zastanawiam się, czy się z tym zamiennikiem uda <laughs> upiec biszkopt, bo uważam, że do innych wypieków nie jest to potrzebne.
Jajka można spokojnie pominąć i ja piekę muffinki i sporo takich innych ciast, gdzie nie używam właśnie jajek. Jeśli ktoś właśnie udało mu się upiec biszkopt z dodatkiem właśnie tego zamiennika jajek, to niech napisze wiadomość, bo jestem bardzo ciekawa. Bo akurat czasami biszkopt jest potrzebny do upieczenia, ale go nie piekę ze względu, że trzeba tam dodać sporą ilość jajek, a to jest niezgodne z dietą rozdzielną.
Tak jak widzicie, ja się na pieczeniu nie znam, nie znałem i nie mam zamiaru się poznać, bo to jest dla mnie działka kompletnie zbyteczna. Mówiąc krótko, można przeżyć bez ciast i tym podobnych rzeczy. Natomiast powiem tak na koniec, ja was kobiety podziwiam, bo wy potraficie znaleźć takie różne cudowne rzeczy, środki, że po prostu facet nigdy w życiu by nie wpadł na to, że trzeba to użyć. Chyba że byłby mistrzem kuchni z jakimiś gwiazdkami Michelin, to pewnie by pewnie wiedział, o co chodzi. Natomiast można bez tego żyć. I ja spokojnie przez wiele lat, zanim poznałem Agnieszkę, stosowałem dietę rozdzielną i nie znałem wielu środków, a dopiero jak założyliśmy właśnie bloga, założyliśmy fanpage'a, założyliśmy grupę, to mi szczęka opadła, jakie pytania zadawałyście te 2-3 lata temu. To się tyle nauczyłem dzięki wam i to tylu środkach się dowiedziałem, że jestem dzisiaj z tego naprawdę dumny. Okej, kochani, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zadawajcie. Ja się nauczę jak najszybciej to nagrywać. Dzisiaj spędziłem większość niedzieli tak naprawdę nie na nagrywaniu tego, tylko na szukaniu informacji, żeby nie wprowadzić was w błąd, grzebiąc po różnych stronach polskich i światowych i tłumacząc to z innych języków. Także większość czasu spędziłem na nauce, żeby dać wam odpowiedzi, a taki stan rzeczy ma się od wielu lat. No cóż, ten film już troszeczkę długo i tak za dużo zajmie miejsca, w związku z czym czas się pożegnać. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, piszcie w komentarzach, co wy myślicie na te tematy, jak wam się udaje stosować, zarówno tutaj na YouTubie, jak i również w grupie Diety Rozdzielnej. Czekam na wszelkiego rodzaju nowe pytania. Mam nadzieję, że nauczę się bardzo szybko robić Q&A. Dzisiaj to było takie przecieranie, że też musiałem na to poświęcić trochę czasu, żeby wymyśleć, zobaczyć, jak to robić. No i do zobaczenia w następnym odcinku. A przy okazji ostatnio było kilka nowych przepisów, możecie je obejrzeć. Co tam, Agnieszka, mieliśmy ostatnio? Zapiekanki z cukinii, słuchajcie, świetna sprawa, naprawdę będzie tutaj zaraz miniaturka i kliknijcie te zapiekanki z cukinii. Jak lubicie inne warzywne rzeczy, to też jest dużo tego typu przepisów. Także na razie, pa pa!